Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. Dzisiaj będziemy w troszeczkę innym miejscu. Mamy tutaj nawet taki plan filmowy, że widać mnie na kanapie. Za mną jest ten, tutaj mamy Kraków, malarstwo, taki obraz. Więc myślę, że jest to fajne miejsce na realizowanie filmu o tworzeniu animacji, a w zasadzie na temat taki bardzo filmoznawczy, bo będziemy się zastanawiać dzisiaj, czy wszystkie filmy są o miłości. Jest takie powiedzenie, że każdy film, który dotychczas nakręcono, jest w jakimś sensie o miłości, ponieważ miłość jest, jakby to powiedzieć, motorem dla akcji filmu, takim powodem do motywacji dla bohaterów. Kiedy my w moim tutaj filmach z cyklu Justa animuje mówię o tworzeniu filmów animowanych, to teoretycznie mamy na przykład klasyczną animację, gdzie książę ratuje księżniczkę. Myślę, że taka Królewna Śnieżka klasyczna jest tutaj tego doskonałym przykładem. Ale sam akt miłości wcale nie musi oznaczać, że bohater filmu animowanego szuka swojego wybranka lub bohaterka szuka swojego wybranka w tym klimacie, prawda? Księżniczki i tak dalej. Bo miłość w sensie, że właśnie to pragnienie na przykład tego, że pomoże się danej postaci, ewentualnie mogą to być więzy rodzinne, ewentualnie właśnie jakiś na przykład film o przyjaźni, czy właśnie o tym, jak na przykład bohaterowie się spotykają, są na przykład wrogami i jakiś na przykład zaistnienie jakiegoś konfliktu sprawia, że obie te postacie muszą stanąć po tej samej stronie barykady. To też jest w pewnym sensie właśnie zmiana ze złych emocji na te lepsze. Czyli teoretycznie miłość, taki temat rzeczywiście odnosi się do wielu dzieł filmowych. Jeśli chodzi o filmy animowane, to jest na przykład taka teoria Pixara, że to miłość, to uczucie sprawia, że na przykład zabawki z serii Toy Story mogą żyć własnym życiem, bo ta emocja jakby daje im powody do istnienia. Innym takim motywem jest taki, że oczywiście postacie z Pixara, jeśli chodzi o te uniwersum, no to to, że w niektórych filmach widzimy na przykład takie easter eggi, czyli zagadki, niespodzianki. Na przykład w Meridzie Walecznej mamy scenę, gdzie Merida w chatce czarownicy widzi wyrzeźbione w drewnie postacie stworów właśnie serii Potwory i Spółka. No to ponoć dlatego, że czarownica jest tak naprawdę małą dziewczynką, która na przykład podróżuje po różnych światach, żeby dowiedzieć się, jak wrócić do krainy potworów.
Że te fabuły tak jakby przenikają się między sobą. To takie ciekawostki możecie przeczytać właśnie na różnych kanałach rysunkowych. Innym filmem, gdzie teoretycznie też byłoby zagadnienie miłości, ale w tym przypadku siostrzanej, że po prostu siostra dba o drugą siostrę, no jest ta seria Kraina Lodu. I tutaj taka mała zagadka, jak kiedyś opowiadałam w Płocku o tajnikach powstawania tego filmu, gdzie zapoznawałam widzów Festiwalu Kultury i Sztuki dla Osób Słabowidzących i Niewidomych z techniką animowania tego filmu. Wspominałam, że to jest animacja komputerowa, jest trochę taką jakby no bardziej zaawansowaną technicznie animacją lalkową. I wspominałam o takich różnych ciekawostkach, że kiedy powstawał scenariusz do pierwszej części, to niektórzy się zastanawiali, że Anna i Elza to będą partnerki, w sensie osoby nieheteronormatywne. O to chodziło. Ale w rzeczywistości, jak się potem okazało, były to siostry, która po prostu jedna siostra próbowała faktycznie ratować drugą, ale pamiętam, że ta ciekawostka wywołała dużo uśmiechu na twarzach. De facto mamy tu właśnie motyw miłości filmowej, czyli właśnie przywiązania się obu postaci do siebie. Czy mówiąc o miłości w filmie animowanym, mamy na myśli tylko relacje scenariuszowe, to znaczy, że właśnie oglądamy fabułę danego filmu i zastanawiamy się, jak to uczucie, tak, pozytywne lub może to być też uczucie zazdrości do innej postaci, wpływa na fabułę filmu. Czy faktycznie, no właśnie, tutaj akurat mieliśmy oczywiście przykład Krainy Lodu, taki dość zabawny. Ja oczywiście to wszystko, patrzcie, mam tu różne ciekawostki wypisane w moim kajecie. Na przykład jak jest jakiś film wojenny, no to trudno mówić stricte o miłości, w sensie miłości do wroga, do którego się strzela. Bardziej chodzi o to oczywiście, że bohater może wyjąć zdjęcie i po prostu przypominać sobie o swoich bliskich, których chroni. I w tym sensie to też jest właśnie miłość, nie? Jeśli chodzi o ten mój słynny kajet, to gdybym ja miała opowiadać o miłości, w sensie czy ona występuje w jakimś tam sensie w moich fabułach. No na początku mamy kwestię wspomnienia rodziny głównej bohaterki, na przykład Kingi. Tutaj mamy Moko Szpenieral, czyli mamy kolejną moją serię, inspirację. No tam jest kwestia rodziny królewskiej, która się, wiadomo, z pewnych przyczyn bohaterowie nie mogą się spotkać. No i cała seria jest w pewnym sensie próbą powrotu do swojego domu, więc też w pewnym sensie jest tutaj wątek miłości czy więzów rodzinnych, może nie wprost, nie mamy tutaj oczywiście szukania wybranka serca, ale właśnie takiej miłości, tęsknoty.
Mamy też oczywiście motyw przyjaźni, szafa, Sroka Tosia, to już jest kolejna moja animacja, że właśnie motyw przyjaźni w tym sensie tym, że miłość w tym jako no przyjaźń, tak, zaufanie, to też troszeczkę się kojarzy z właśnie tematem miłości. Lewki próbowały ratować swojego wujka, który zaginął, czyli też jakby troszeczkę przywiązanie do znów postaci ze swojej rodziny. Czyżby też nie miłość? Jeśli chodzi oczywiście o miłość w sensie takiej właśnie motywacji bohaterów do działania, niekoniecznie właśnie do szukania księcia, jakby się wydawało w filmie animowanym, że miłość, aha, czyli książę i księżniczka, to rzeczywiście coś w tym jest. Ale czy każdy film jest o miłości i każdy film animowany również opowiada o miłości? W pewnym sensie możemy powiedzieć, że miłość też możemy zamienić na pasję twórców dzieł filmowych do opowiadania różnych historii. I jeśli widzimy to w tym sensie, że tworzenie filmów to jest dużo pracy nas, tutaj twórców filmowych, to my też w pewnym sensie kierujemy się miłością, chęcią właśnie dzielenia się swoją pasją z innymi. Więc można powiedzieć, że rzeczywiście filmy animowane, jak pan Gil, filmoznawca, mówi, że wszystkie filmy, które nakręcono, są w jakimś sensie zawsze o miłości, to wszystkie filmy animowane są o miłości w tym sensie, że choćby osoba, która tworzy te animacje, kocha to, co robi, czyli w tym sensie to jest miłość jako pasja. No i w tym sensie też możemy powiedzieć, że rzeczywiście filmy animowane, każdy film animowany jest w pewnym sensie o miłości. Może to wynikać z fabuły, albo może to po prostu wynikać z tego, że ktoś zaczął tworzyć scenariusz do tego filmu, potem ktoś to narysował albo skamerował, czyli wcześniej na przykład musiał wykonać na przykład kukiełkę, która będzie parę tysięcy kukiełek, które tak naprawdę będą postacią z tej historii. Więc tak, wychodzi na to, że rzeczywiście wszystkie filmy są o miłości w tym sensie, że jak nie na planie, to przynajmniej z chęci, pasji do tworzenia tych filmów. To też jest jakaś tam forma miłości. W tym filmie, kiedy widzicie mnie, tak naprawdę, kiedy opowiadam Wam zastanawiam się właśnie, czy wszystkie filmy, które nakręcono, są o miłości i czy do tego pytania również zaliczają się filmy animowane. W tym filmie właśnie widzicie właśnie, jak rysuję także moich bohaterów inspirowanych mitologią słowiańską.
Na początku miałam tam szkic i stopniowo tworzę sam właśnie ciemnym pisakiem, po prostu rysuję bohaterów. W kolejnym filmie zobaczycie, jak ja te postacie koloruję i tam opowiem Wam jeszcze o jednej ciekawostce, już stricte związaną z tymi postaciami. A ten film, taki filmoznawczy, właśnie opowiadałam Wam. Zastanawialiśmy się nad tym, czy wszystkie filmy są o miłości. Napiszcie proszę w komentarzach, czy zgadzacie się ze mną, czy może jednak uważacie, że bredzi, przesadza, nie wszystkie filmy są o miłości, a ja wcale nie kojarzę pracy nad filmem z tym słowem. Może wręcz przeciwnie, może na przykład tworzycie filmy, bo was coś tak wnerwia, może nawet nie lubicie tworzyć filmów, ale uważacie, że ta kwestia jest tak bardzo ważna do poruszenia, że w grę nie wchodzą tutaj żadne pozytywne emocje, tylko na przykład próba ostrzeżenia kogoś przed czymś. Więc chętnie poczytam Wasze komentarze pod tym filmem za lub przeciw temu pytaniu z tego filmu. I tyle z mojej strony. Zachęcam Was do lajkowania, do komentowania, dodania suba dla projekt Justy, bo to mnie motywuje do dalszej pracy. Możecie również odwiedzać stronę na Facebooku Motion Kiosk, która tutaj twórcy tej strony właśnie opowiadają o tworzeniu animacji. Myślę, że czynią to z ogromną pasją i miłością do tego, co robią, więc zachęcam Was do zerknięcia i widzimy się w kolejnym Justa Animuje. No to pa!